Witajcie, z tej strony Igi, witam was w następnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, no to jest w sumie pierwszy film na tym kanale, bo to jest kanał Igor osiem Igi Football. Tak jakby. I tutaj będę wam pokazał różne sztuczki, jak okiwać ludzi. Jak wiecie, na głównym kanale nagrywam karty piłkarskie. Dużo ich mam. Polecam bardzo oglądać. Ale też, a na tym kanale będę nagrywał piłkę nożną, jak gram. Więc nie tylko jak gram, jak jestem na różnych meczach, różne sztuczki dla was. Słuchajcie, nie? Bardzo polecam tutaj oglądać, bo się dużo możecie nauczyć. Będę ćwiczył w różnych butach, różne challenge z kilkoma osobami, na przykład z naszej ekipy. No, wtedy ostatnio otwieraliśmy karty w dużej ekipce, ale to tylko kilka osób z naszej ekipy. Więc słuchajcie, najlepiej będzie, y, jeżeli będzie na w następnym tygodniu, czyli w sobotę, czy w niedzielę, nagram dla was film, jak będę grał z nimi w piłkę. Pokażę wam, jak wygląda to. Jak wiecie, mam własny klub piłkarski. No i co? W dzisiejszym odcinku na razie tyle. To było tylko powiadomienie takie dla was. Więc co, ja się żegnam. Cześć i pa.